To jest mój nowy rower. Mam już gravel bike'a, mam już szosę, więc przyszedł czas na rower wodny. Spróbuję się wpiąć w te pedały i zobaczymy, jak idzie. Buty całkiem nieźle leżą na tych pedałach. Nie wiem co prawda, jak założyć pod to miernik mocy. Nie wiem, czy Stages ma coś, co mogłoby tutaj pasować. Ale jest okej, jest okej. Ale myślę, że to jest naprawdę dobra opcja na robienie cardio, na spalanie tłuszczu i podnoszenie swojego FTP. Różowy kolor jest okej.
Czołem! Dzisiaj pokażę Wam, jak skutecznie sfitować bloki w butach zatrzaskowych SPD i SPD SL. Zaczynając od butów SPD SL będziemy potrzebowali but SPD SL, pedał SPD SL, taśma malarska albo jakaś jasna taśma, marker i linijka. I zaczynamy od tego, że wyczuwamy pewne punkty w swojej stopie. Chodzi o to, żeby wyczuć ten punkt, gdzie jest nasz staw znajdujący się u podstawy dużego palca i staw znajdujący się u podstawy małego palca. To będzie mniej więcej gdzieś taka linia, więc łapiemy te dwa punkty. Zakładamy but, zamykamy but, bierzemy taśmę i teraz tu, gdzie mamy ten staw będący podstawą dużego palca, ten staw się pewnie jakoś fajnie nazywa, jak wiecie jak, to napiszcie. Naklejamy gdzieś tutaj taśmę i tak samo łapiemy staw, który jest podstawą małego palca i naklejamy taśmę.
Teraz bierzemy marker i dokładnie wyznaczamy punkt, w którym znajduje się nasz staw. To będzie tu. I rysujemy pionową linię. Tak, jak najniżej się da, tak żeby była widoczna wręcz na podeszwie. I z drugiej strony tak samo. Tutaj jest ten staw, który jest u podstawy małego palca. Rysujemy linię i zdejmujemy but. I teraz mając wyznaczone te punkty, zakładamy pedał. Można było to zrobić wcześniej, kiedy jeszcze mieliśmy but na nodze, byłoby pewnie łatwiej, ale spoko. Bierzemy linijkę i patrząc od góry łapiemy sobie te punkty. Najlepiej byłoby mieć właściwie suwmiarkę. Suwmiarką łatwo dałoby się dokładniej właściwie złapać te dwa punkty. I teraz, kiedy złapię sobie te dwa punkty, ten połączę z tym, to linijka powinna przechodzić dokładnie przez środek osi pedała. Bez skojarzeń. Linia przechodzi dokładnie przez środek osi. Jeżeli linia przechodziłaby poniżej albo powyżej, musiałbym odkręcić blok, przesunąć go w górę albo w dół, w lewo albo w prawo, dostosować go w taki sposób, że jak później znowu złapię sobie te dwa punkty patrząc od góry, mówię, najlepiej byłoby mieć suwmiarkę, która złapałaby nam to. Jeżeli nie mamy linii przechodzącej przez środek osi pedała, czyli tutaj, to będziemy czuli dyskomfort. I naprawdę warto poświęcić na to trochę czasu. Warto poświęcić trochę czasu na sfitowanie bloków, bo później no, komfort jazdy będzie naprawdę zacny. Dobrze zamontowane bloki naprawdę poprawiają komfort jazdy, sprawiają, że możemy jeździć bardzo długo, bez drętwienia stóp, bez bólu. Bloki SPD. Sprawa wygląda dokładnie tak samo. Zakładamy but, wyznaczamy sobie punkty.
Zapinamy pedał. Tak przy okazji pytaliście, jakie pedały wybrałem. Wybrałem pedały Ritchey. To są Ritchey V4 Micro. Takie trochę śmieszne, bo jednostronne pedały SPD, więc podejrzewam, że na jakiś maraton MTB albo coś takiego to słabo, słabo, kiedy musimy zeskoczyć z roweru, później się szybko zapiąć i tak dalej. Moglibyśmy trafić na tą stronę bez zatrzasku, bez systemu ale do spokojnej gravelowej jazdy sprawdzają się bardzo dobrze. Ważą tylko 208 gramów. Kosztowały 279, trochę taniej, 270. Na razie śmigają. Są łatwo demontowalne. Ok. Zapinamy. Zdejmujemy but. I sprawdzamy znowu, czy środek osi leży na przecięciu tej linii łączącej dwa punkty, ten i ten. Od góry to widać ładnie. Jest środeczek. Jest środeczek, będzie wygodnie. Przy takim układzie oś przechodzi przez... Nie naciska na nasze palce, nie naciska na nasze śródstopie, tylko przechodzi dokładnie tu, gdzie ciężar rozkłada się równomiernie. Ta metoda dla mnie sprawdziła się idealnie, sprawdza się idealnie i bardzo ją polecam. Polecam spróbować w ten sposób sfitować swoje bloki, poświęcić temu zadaniu trochę czasu, naprawdę bardzo warto, bardzo warto. Dzięki za oglądanie. Czołem.